Witam Państwa. Jak zwykle zaczynamy od kawki ciepłej. Tak. Dzisiaj chciałem Państwu zwrócić uwagę na to, co <laughs> tak zwani geopolitycy właściwie pominęli milczeniem, bo no, nikt się na ten temat nie zająknął. Mianowicie pani wysoko postawiona kobieta z administracji niemieckiej wystąpiła z takim elaboratem, który sprowadzał się mniej więcej do tego, ja nie pamiętam jej nazwiska, na B się zaczynało. Wystąpiła z takim elaboratem, że no widzimy, że Stany Zjednoczone słabują, że na potrzeby starcia z Chinami potrzebują wszystkie środki i siły skoncentrować na Azji. Także niech Stany Zjednoczone przekażą Niemcom, prawda, polityczne kierownictwo czy zarządzanie Europą, a Niemcy im w jakiś tam sposób, w ten sposób pomogą, bo zwolnią Amerykanów z troski o Europę. Przepraszam Państwa. Otóż <laughs> jest to tak, występując z takim <laughs> elaboratem, czy z taką propozycją, Niemcy <coughs> założyli chyba, że w Stanach Zjednoczonych ludzie piątej klepki nie mają, no bo Stany Zjednoczone w XX wieku stoczyły <laughs> dwie wojny w Europie po to, żeby właśnie do tego nie dopuścić, do niemieckiej hegemonii. A teraz dobrowolnie i za darmo mają im dać to, co z takim trudem wywalczyły na polu walki. No, I wynika to po części z tego, że jest bałagan w USA. No, oszustwa wyborcze jawne i udowodnione, no to nad demokracją amerykańską stawiają wielki znak zapytania. Obojętnie, który prezydent wygra, to <laughs> będzie się za nim wlokło, wlókł smród <laughs> tego, że wygrał w wyborach, w których aż roiło się od oszustw i demokraci złapani, jak im się to wreszcie udowodni, że robili przekręty, pewnie będą <laughs> usiłowali wskazać, że republikanie robili to samo. Także to ta legalność tej administracji, jakakolwiek by to nie była, będzie taka no, wątpliwa. No ale tak, załóżmy, że wygra Trump. No to Trump, waleczny Trump czy <laughs> śpiący Biden. No, taki jest wybór. No, jeśli wygra waleczny Trump, no to on będzie kontynuował popieranie czy forsowanie tej koncepcji Trójmorza. No to jest dorzeczna i prawda, trudno się nie zgodzić, że jeśli Niemców to coraz bardziej uwiera i będą się starały spod tego buta amerykańskiego wydostać, no to Amerykanie będą jakoś tam woleli przenieść się bardziej na wschód. No ale co będzie, jak wygra Biden? <laughs> Otóż z tego, co enuncjacji mediów, to wynika, że to jest staruszek, który jedną nogą stoi po tej stronie życia, a drugą już i to mocniej po tej drugiej. I istnieje niebezpieczeństwo, że nie on będzie rządził, tylko w jego imieniu jakieś tam koterie. No, <laughs> powszechnie się mówi, że w Polsce szaleją agentury. To się mówi, no, <laughs> tak jest po prostu, w tym niemiecka, ale to agenturze niemieckiej w Stanach Zjednoczonych to Się nie mówi wcale. Tymczasem przed II wojną światową 40% Amerykanów przyznawało się do niemieckich korzeni. Także to nasza Polonia to tam jest takim komarem przy tym słoniu niemieckim. Także to oczywiście nie ma tam medialnych czy nagłośnionych medialnie wpadek i uważa się, że niemieckiej agentury w Stanach Zjednoczonych nie ma. Tymczasem ja uważam, że jest i to bardzo mocna. Mało tego, w razie i dlatego <laughs> tak, Niemcy bardzo mocno obstawiają czy na zwycięstwo Bidena, bo najprawdopodobniej tam mają sporo nasadzanych agentów. Także taki Biden <laughs> półżywy mógłby się im zgodzić na te propozycje, żeby w Europie powstała czwarta Rzesza. Trochę symptomatyczne jest, że już nie potrzeba Niemcom <laughs> listka figowego w postaci Francji, że to nie jest już Unia Europejska i tak dalej, tylko że sami po prostu. My jako my Niemcy, prawda, przodujemy w Europie i chcemy tu rządzić wedle naszych tam standardów. Dlatego uważam, że tak, wbrew temu, czy są ludzie, którzy twierdzą, że koncepcja Trójmorza nie ma sensu, bo za dużo jest sprzecznych interesów. Więc uważam po pierwsze tak, że wszystkie te państwa mają mniejszy lub większy kontakt czy doświadczenie komunizmu. I wszystkie te kraje miały doświadczenie islamu, bo trzeba przecież przypomnieć, że Bałkany to całe były okupowane przez Turków. Także jest szereg, jak to się nazywa, powodów, dla których Te państwa mają jakieś tam wspólne interesy. Mało tego, <laughs> Niemcy prowadzą, teraz to wręcz tak przyspieszają z tą polityką swoją imperialną. Jakby chyba zdawali sobie sprawę, że te ich dni są policzone, bo przemknęła w ogóle niezauważona taka informacja, że w Niemczech 25,6% populacji już ma jednego rodzica nie będącego Niemcem. No to minie tam 25 lat, czyli generacja, i co się okaże? No, że większość ludzi czy populacji niemieckiej jest w takiej sytuacji. To jeżeli Niemcy, czy te twarde państwo niemieckie uważa, że ci ludzie będą gotowi przyjąć odpowiedzialność za zbrodnie niemieckie w czasie II wojny światowej i kontynuować istnienie tego państwa, tylko prawda, skośnoocy czy tam śniadolicy, jacyś tam Turcy czy Kurdowie będą twierdzili, że są Niemcami, jest po prostu głupie, no. Te no-go zony będą pączkować i rozszerzać się i Niemcy się po prostu rozpadną, to czego im <laughs> serdecznie życzę. Także to jeszcze raz się okazuje, że geopolityka to jest służebnicą demografii. Jak nie ma ludzi chcących kontynuować czy rozwijać byt jakiegoś państwa, no to po prostu to państwo ginie. I tyle. Także no, do namysłu tą myśl pozostawiam państwu, panom geopolitykom, bo oni się, prawda, zapatrzeni w ten swój fetysz, nie zwracają uwagi, że to fundamentem geopolityki jest jednak demografia. No i na tym bym zakończył, bo tutaj więcej to nie ma co dodać.